Minęło pierwsze 24 godziny. Możecie zobaczyć stan naładowania bufora. Już nawet od dołu widać, że się całkiem rozładował. Na dworzu teraz jest 6 stopni. W nocy ma być coś koło 0, 3, 4 na plusie. Więc akurat natrafiłem na taką aurę bardziej niesprzyjającą. Jest szansa, że dwie doby wytrzyma, a czy będzie więcej, czy mniej, to się dopiero okaże. No i tutaj możecie zobaczyć, że jest temperatura prawie 20 stopni. I tutaj grzejniki są dwa zakręcone i tylko z bufora ciepło idzie na mieszkanie mojego syna. Mamy prawie godzinę 7. Temperatura teraz jest na dworzu 4. W nocy 0 albo na minusie było, więc pompa pociągnęła od centralnego ogrzewania z bufora i bufor się rozładował o 2,5 stopnia więcej, więc liczymy, że do 5 godziny rano została osiągnięta temperatura 41 stopni. A więc podsumowanie końcowe. To mieszkanie, które widzicie, trzyczęściowe, parter, góra z poddaszem i ta część, która tutaj ja jestem, wszystko ma 150 m2. To jest mieszkanie, budynek mieszkalny mojego syna. Po podłodze 150 m2, użytkowych może ze 140 trochę. Więc mamy elewację 10 cm, wentylacja grawitacyjna, instalacja grzejnikowa i temperatura w domu 22 najmniej, a najczęściej jest 22,3 stopnia. Więc mamy wszystkie miesiące już podliczone, a razem z miesiącem kwietniem. I tutaj wyszło tak, że 15 odpaliliśmy lekko po godzinie 8 i przyjąłem, że bufor osiągnął 41 stopni dzisiaj o godzinie 5 rano, bo niestety spóźniłem się trochę. Więc było to, zaokrągliłem, już nie liczę tych 15 minut, 45 godzin. A więc kwiecień ma 720, dzielę przez 45 godzin, tu jest w miesiącu, to w kominku by trzeba było odpalić 16 razy.
Więc 30 kilo razy 16 to w ciągu miesiąca kominek mojego syna spaliłby 486 kg buka. Więc wpisałem te 486 kg. Tutaj o, podliczyłem wszystkim 7 miesięcy, więc w ciągu sezonu grzewczego spaliłby 4609 kg buka. Więc ja tutaj przyjąłem, że 1 metr sześcienny buka, bo nagrałem film, że według moich wyliczeń to drewno, które my kupujemy, drewno grube, to jest, mieści się tam 669 kg. Więc jak podzieliłem te kilogramy przez te 669 metr sześcienny, to kominek mojego syna, żeby grzać dom 150 metrów kwadratowych, zużyłby niecałe 7 metrów sześciennych buka. No ja tutaj paliłem drewnem, zaraz do tego dojdziemy. Przyjąłem, że to jest 300 zł drewno bukowe. Zaraz do tego wrócimy. Drewno to, które tu widzicie, bo syn ma tutaj dwie szopki drewna, kupione w tym roku, długie po 240 z transportem, 1 metr sześcienny buka za 250 zł. Tydzień czasu pocięte i poukładane. Więc to drewno, tak jakie tu widzicie grube klocki tego drewna, to jest 250 zł. Kupione w 2024 roku. Tak wygląda to drewno. Więc mógłbym liczyć 250 zł, a drewno, które było palone w kominku, to było czteroletnie, trzyletnie. To nie było drewno kupione za 300 zł, tylko za 200 zł, coś koło tego, 4 lata temu. Więc ja sobie sam uśredniłem, że to może być 300 zł, bo 2 lata temu, zanim się rozpoczęła wojna na Ukrainie, to u leśniczego kupiłem po 250 zł plus transport 30 zł, to wyszło 280 zł. Więc przyjąłem tamten wariant niecałe 300 zł. Ale tak normalnie drewno można liczyć 250 zł, 300 zł. Więc to drewno, które tu widzicie, którym będzie palone za 2 lata, będzie liczone po prostu po 250 zł, a nie tak jak ja to robię dzisiaj po 300 zł. Więc ja tutaj policzyłem Że wyszło mi niecałe 7 metrów przestrzennych buka. Pomnożyłem na razy 300. Wyszłoby, żeby ogrzać dom słabo ocieplony 150 m2 za 2064 zł. No i teraz mam taki wariant, że gdybym tą ilość drewna spalił, co spaliliśmy w tą zimę po 300 zł, to koszt ogrzewania domu, żeby było w domu ciepło i ciepła woda użytkowa, to jest 2064 zł. Ale gdybyśmy palili drewnem, tak jak kupione było w tym roku, za 250 zł, to koszt ogrzewania domu byłoby 1720 zł. No i co z tego, że jest trochę, tylko trochę roboty, jak zobaczcie, ile kasy jest w kieszeni. No i pytanie do Was. Czy 2000 zł, żeby ogrzewać dom 150 metrów po podłodze, to jest dwa razy taniej od ogrzewania podłogowego? Czy ogrzewanie podłogowe zagrzeje mieszkanie za 2064 zł? Jest taniej? Skłamałem w tym serialu, czy też nie? I możecie mieć dom bardziej dobrze ocieplony, a i tak będziecie mieli większe koszty ogrzewania, a do kosztów ogrzewania podłogowego należy doliczyć jeszcze rekuperację, bo tutaj jest wentylacja grawitacyjna. Jeżeli chodzi o pompę ciepła, czy pompa ciepła zagrzeje nam za 2060 zł mieszkanie po podłodze 150 m2, czy 3 razy drożej? I bierzemy jeszcze pod uwagę rekuperację. Czyli możemy liczyć, że spokojnie 6000 zł musiałoby to kosztować pompą ciepła. Natomiast jeżeli chodzi o grzałkę, to grzałka nas zupełnie nie interesuje, bo nas najbardziej interesuje, czy kominek z płaszczem wodnym jest w stanie zagrzać taniej dom 150 metrów od pompy ciepła, tylko troszkę się trzeba rozruszać i mamy 4000 zł w kieszeni w ciągu jednego sezonu grzewczego. Gdybyśmy mieli dobry kominek, takie centralne jak u mojego syna, wentylację grawitacyjną i jesteśmy w stanie zaoszczędzić dużo kasy. No i na zakończenie. To jest centralne mojego syna. Moje centralne syna zrobione w ten sposób, żeby było bardziej ekonomiczne od innych. Gdyby zrobił centralne ogrzewanie w ten sposób, jego koszty ogrzewania byłyby 2-3 razy większe od tego, co robią wszyscy inni dookoła. U mojego syna jest zrobione to w ten sposób i chciałem Wam powiedzieć, jakie cztery czynniki mają wpływ na to, że koszty ogrzewania mojego domu, mojego syna są małe, a nie duże. Więc chciałem Wam pokrótce powiedzieć, co ma na to wpływ.
Pierwszym takim powodem jest to, że kupujemy drewno bardzo dobrej jakości. Ono jest tak ułożone, że powietrze dociera do drewna. Ono nie jest tak rzędami ułożone, jeden rząd do drugiego, tylko dwa rzędy, przerwa, dwa rzędy, przerwa. Przez to drewno dobrze oddycha. Są to grube kawałki drewna bukowego, nie jakieś gałązki, patyki i te inne rzeczy, bo drewno grube wolno się pali i nie ucieka tak bardzo w komin, to ciepło. I pierwsza sprawa to jest drewno dobrej jakości i to, żeby było kupione za dobre pieniądze. Tak jak my kupujemy, to średnio jest to 250 do 300 zł za 1 metr przestrzenny. Nie kupujemy drewna po wyższej cenie. Po prostu mamy jednego odbiorcę przez wiele lat, od niego kupujemy drewno i dzięki temu zawsze mamy dobrą cenę na drewno. Więc pierwszym powodem jest cena drewna i jakość drewna. Jeżeli drewno jest drogie, a spalimy mało metrów przestrzennych, to i tak nas wyjdzie drogo ogrzewanie. Więc pierwszym powodem to jest cena drewna, a drugim powodem jest to, jak to drewno jest wysezonowane. Jeżeli drewno jest bardzo dobrze wysezonowane, takie średnio 3 lata, takie grube ma 3 lata, a nawet 4 lata, no to drewno ma wilgotność około 15% wewnątrz, zewnątrz i wtedy spalamy po prostu mniej metrów przestrzennych drewna i to powoduje, że po prostu uzyskujemy bardzo dużo ciepła, ale spalamy bardzo mało drewna. I to jest drugi powód. Cena, a potem to, żeby było jak najlepiej wysezonowane. To jest drugi powód ekonomii. Trzecim powodem jest po prostu kominek. Jak kominek jest ekonomiczny, to grzejąc bufor spali mało kilogramów drewna bukowego czy graba i szybciej zagrzejemy bufor 1000 litrów. Jak kominek jest nieodpowiednio dobrany, czyli możecie mieć te pierwsze dwa aspekty spełnione, czyli tanio kupujecie drewno bukowe, macie bardzo dobrze wysezonowane, to i tak spalicie tego drewna więcej, dlatego że trzeba wiedzieć, jaki kominek dobrać do bufora, żeby ekonomia była jak najlepsza. Czyli trzecim powodem jest po prostu kominek z płaszczem wodnym. Czwartym powodem liczy się to, jaka jest instalacja. Mamy do wyboru ogrzewanie podłogowe i mamy do wyboru instalację grzejnikową, ale mówię taką, jaką ma mój syn. Nie każda instalacja grzejnikowa, tylko taka, jaka ma mój syn. Mój syn ma najlepszą instalację grzejnikową we wszechświecie.
I teraz, przez to, że instalacja ma mało wody i szybko w ciągu jednej minucie, jak się załączy pompka, grzejniki robią się ciepłe, szybko wyrównuje 0,2 stopnia. Temperatura zostaje osiągnięta, sterownik wyłączy pompkę, grzejniki 2-3 minuty i koniec, kropka, grzejniki robią się zimne. I dzięki temu utrzymujemy stałą temperaturę i po prostu sobie co jakiś czas kapnie po prostu, żeby wyrównać temperaturę. Nie, bufor nie rozładowuje się tak szybko, gdybyśmy mieli ogrzewanie podłogowe. Gdybyśmy mieli podłogowe, byśmy grzeli ileś tysięcy kilogramów betonu, po prostu bufor dużo szybciej się rozładowuje przy ogrzewaniu podłogowym i przez to kominek musiałby spalić więcej drewna, żeby po prostu utrzymywać tą przybliżeniu temperaturę w mieszkaniu. Czyli mojemu synowi pomagają cztery rzeczy. Tanie drewno, dobra wilgotność 15%, wysezonowanie tego drewna, dobry kominek i dobra instalacja. I wtedy centralne mojego syna jest takie, a innych centralne ogrzewanie będzie takie. Czyli jedni będą w cudzysłowie mieli swój nowoczesny dom, który będzie przypominał 6 ton węgla, 6 ton ekogroszku, 6 ton peletu, 6 ton drewna, a ktoś inny zrobi taki sam dom, nawet gorzej ocieplony i będzie miał 3 tony węgla, 3 tony peletu, 3 tony ekogroszku, 3 tony drewna, spali 500 metrów sześciennych gazu, zużyje mało kilowatogodzin energii elektrycznej, a ktoś inny będzie miał taki sam dom, tylko inne centralne i będzie miał dwa razy większe koszty ogrzewania. No i właśnie na tym to wszystko polega. Trzeba całą układankę robić tak od początku do końca, żeby nie wyszło w naszym mieszkaniu koszty ogrzewania dwa razy większe, tylko trzeba robić, żeby koszty ogrzewania były dwa razy większe. Ale żeby tak było, trzeba być człowiekiem nieleniwym, trzeba sobie kupić drewno, trzeba mieć gdzieś złożyć, trzeba sobie dobrze wysuszyć, bo jak się jest człowiekiem leniwym, no to nigdy celu nie osiągniecie. Więc ja Wam to pokazałem pokrótce, że mniej więcej 4000 zł żeśmy zaoszczędzili w tym sezonie grzewczym 2023-2024, żeby centralne ogrzewanie mojego syna było po prostu tanie. I ten film dobiegł do końca. Także życzę miłego dnia, kawkę pijcie, herbatkę i cieszcie się ze mną i radujcie, że centralne ogrzewanie domu 150 metrów jest po prostu tanie jak barszcz. Także jeszcze raz dziękuję i do widzenia.